Jesteśmy teraz na cmentarzu żydowskim w Janowie Lubelskim, gdzie trwa akcja tutaj przywożenia tych fragmentów macew właśnie z tego cmentarza, które zostały no, prawdopodobnie rozgrabione, zniszczone w czasie II wojny światowej i na pewno po II wojnie światowej.
Na cmentarz żydowski przy ulicy Wojska Polskiego w Janowie wracają macewy te, które zostały użyte do budowy trzech o nieznanym przeznaczeniu pomieszczeń. Jest ich bardzo dużo i skala tego przedsięwzięcia nawet przerosła nasze oczekiwania. Macew jest naprawdę, fragmentów macew jest ogrom.
Zabezpieczenie, w ogóle szukanie macew rozpoczęliśmy mniej więcej 2 lata temu i to z inicjatywy marszałka Jarosława Stawiarskiego. Zaczęliśmy szukać podczas właśnie remontu na placu przy naszej szkole tutaj w Janowie Lubelskim. No i okazało się, że tam przynajmniej na tamtą chwilę tych macew nie było.